Cześć, witajcie, z tej strony Viper Radek i dzisiaj powiem wam całą prawdę o Vizirze, o reklamie Vizira. Skorzystam z materiału Adbustera. Spójrzmy na to. Już tutaj cofnę. Mamy reklamę Vizira i pokażę wam, dlaczego Vizir jest lepszy. Tutaj wsypuję do normalnej komory, a tutaj miesza proszek z płynem. A potem się dziwią, że nie doprało tego ubrania, tak? Spójrzmy jeszcze raz. Tutaj wsypuję do komory proszka, a tutaj tam i tam. No. I taka jest prawda o Vizirze. Nie działa tak, jak naprawdę pokazano w reklamie. Reklamy nie zawsze mówią prawdy, więc nie ufajcie im. No i to by było na tyle. Siema.